Falvit. Optymalny zestaw witamin i minerałów. Wpływa na piękny wygląd włosów i paznokci. Zwiększa odporność i wspomaga witalność. Dostępny także Falvit Mama i Falvit Estro. Falvit. Siła kobiecości.
Czy z D A F można poczuć różnicę po siedmiu dniach? Poprosiliśmy kobiety, by testowały D A F przez siedem dni, ale test zawierał haczyk. Zabraliśmy im lustra. Codziennie myły twarz kostką D A F i czuły, że coś się zmienia, ale przez siedem dni nie mogły się przeglądać. D A F dzięki jednej czwartej kremu nawilżającego głęboko odżywia i pozostawia skórę miękką, gładką i promienną. Podejmij siedmiodniowe wyzwanie D A F i poczuj różnicę. Kostka D A F jest rekomendowana przez Polskie Towarzystwo Dermatologiczne.
Chciałbyś wziąć kredyt, ale boisz się, że stracisz pracę? U nas dostaniesz kredyt i bezpłatne ubezpieczenie od utraty pracy z możliwością spłaty dwunastu rat. Pieniądze czekają. Getin Bank. Praktycznie.
Czy zjedzenie owoców na drugie śniadanie to mus? Mus to mus!
Wybierasz kumpla. I każdy temat, jaki poruszycie, zejdzie na kobiety. Koleżanki ze szkoły, nauczycielki, dziewczyny z kalendarza, szare myszki, których nie zauważaliśmy, dziewczyny, które nas rzuciły, moralizatorki, kobiety sukcesu, ikony stylu, feministki, matkę naturę, femme fatale, narzeczone, małe księżniczki, baby Jagi, śnieżynki świętego Mikołaja, wymarzone teściowe. Teraz w Orange na kartę możesz rozmawiać z osobą z dowolnej sieci za darmo. Bez doładowań i na zawsze. Na zawsze zmienia się z Orange.
Nie prześpij. Już od dwudziestego siódmego lutego do piątego marca wszystkie produkty marki Piotr i Paweł dwadzieścia procent taniej. Piotr i Paweł. Nie prześpij.
Patrz!
Mm.
Ten pan jest Play, nie ma żadnych ograniczeń.
Prawda? Oczywiście, ma formułę cztery zero.
I nie raczył. Zadzwonić?
Ani wysłać es em es a?
Kuba jest w Play i ma formułę cztery zero. Może kontaktować się bez limitu ze wszystkimi w Orange, T-Mobile, Plus i Play. Oczywiście, jeśli chce. Nic dziwnego, że siedmiu na dziesięciu przenoszących numer przechodzi do Play.
Kim jest ten biedny człowiek? Play.
Dzieci lubią spać w różnych pozycjach, ale każdy z nich tak samo potrzebuje spokojnego snu. Dlatego Pampers Active Baby mają dodatkową warstwę chłonącą, która zatrzymuje wilgoć wewnątrz pieluszki.
Skóra dziecka jest sucha i nic nie zakłóca jego snu. Pampers. Najbardziej suche pieluszki w Polsce. Pieluszki Pampers Premium Care i Active Baby dostępne już od grudnia w niższej, rekomendowanej cenie detalicznej. Spokojne noce, radosne dni.
Jaś uwielbia swoją kaszkę. Zobacz dlaczego. Na każdym etapie starannie kontrolujemy nasze zboża i owoce. Wybieramy te najlepsze i najwyższej jakości. Nasze kaszki komponujemy specjalnie dla dzieci. Delikatne, bezpieczne i sprawdzone. Jak widać, efekty są pyszne. Odkryj na nowo jakość Bobowita.
Co poczujesz, kiedy otulą cię zapachy olejków eterycznych linii Silan Aromatherapy? Poczujesz orzeźwiającą świeżość nowego Silana Fiji Refresh. Poczujesz prawdziwy relaks dzięki długotrwałemu zapachowi Silan Tahiti Relax. Silan Aromatherapy z olejkami eterycznymi. Odkryj świat fascynujących zapachów. Wygraj wycieczkę na Fidżi. Wyślij S M S o treści Silan pod numer siedemdziesiąt pięćdziesiąt siedem.
Famen Extreme Invisible Power. Pierwszy antyperspirant, który łączy siedemdziesięciodwugodzinną ochronę przed potem i chroni przed plamami. Na białych, czarnych i kolorowych ubraniach. Nowość Famen Extreme Invisible Power. Ekstremalna ochrona przed potem i plamami.
Telewizor. Kino domowe. Miejsce na twoje płyty. Bezprzewodowy subwoofer i tylko jeden pilot. Uplewa. Nieźle jak na mebel.
Co to było?
W dziale projektowym zgłodnieli. Dziś pięć minut później niż zwykle.
Ale co to było? Kinder mleczna kanapka.
Najlepiej wpada między posiłkami.
Hmm, tak po prostu.
Oczywiście. Mleko, miód i biszkopt. Prosto z lodówki.
A na szkoleniu nie można by zgłodnieć?
Na moim? Zawsze. Kinder mleczna kanapka. Najlepiej wpada między posiłkami.
Premiera w Canal Plus. Ale jak mi się nie chce tego robić. Życie jest takie okropne. Zawsze będzie okropne. Nienawidzę tego. Lać życie. Ja pierdolę.
Lepiej idź do krów.
Życie jest straszne cztery wkrótce w Canal Plus.